Dziś na kanale o technologii prawdopodobnie najlepsze słuchawki do stu pięćdziesięciu złotych. I ja wiem, że zazwyczaj tematyką słuchawek zajmuje się u nas Łukasz i pojawią się pewnie głosy. A czemu Dawid robi, a nie Łukasz? Bo wiecie co? Ja w ogóle nie podważam kompetencji Łukasza, jeżeli chodzi o wiedzę na temat słuchawek, audio generalnie, ale wiecie, jakie on ma sprzęty. Słuchaweczki to za tysiąc złotych, jakieś tam głośniki to o wartości samochodu. On mówi, że to jest potrzebne do pracy. Pewnie tak, nie wiem jak to sprawdzić, bo sam się na tym nie znam, ale uznałem, że kiedy dotarły do mnie takie słuchawki kosztujące sto pięćdziesiąt złotych, a nawet mniej, bo chyba sto, sto dwadzieścia, to ja będę idealną osobą, żeby je sprawdzić, bo przecież to ja jestem u nas naczelnym łowcą promocji i to ja najlepsze promki wyłapuję. I powiem Wam, że chociaż nie będę mógł Wam opowiedzieć, że a niskie tony takie, a wysokie takie i w ogóle, to jednak już teraz mogę Wam powiedzieć, że w tej cenie tak dobrze brzmiących słuchawek nigdy nie słyszałem i oczywiście nie widziałem. Dobra, ale dlaczego w ogóle kupiłem ten sprzęt i wiele innych ostatnio przez Was, bo Wy mówicie, że my troszeczkę odeszliśmy od tego, co robiliśmy kiedyś, że my na początku to pokazywaliśmy tanie sprzęty, a teraz same drogie, że nam się w głowach i nie tylko poprzewracało, więc uznałem, że macie rację. I uznaliśmy też z chłopakami, że będziemy robić więcej tanich sprzętów ponownie. W planach są tanie smartfony, mamy też tanie słuchawki, więc w sumie od tych tanich słuchawek zaczynamy, bo też zaczyna się taki sezon świąteczny, gdzie ludzie będą sprzęty kupować, a wiadomo, że na święta dziecku nie będzie się kupować w większości słuchawek za siedemset czy tysiąc złotych albo smartfonów po kilka tysięcy złotych, bo jeszcze tak bogatym krajem nie jesteśmy, ale oczywiście mam nadzieję, że to się zmieni. Wszystkim nam tego życzę. A dlaczego konkretnie ten model? Bo tak naprawdę testowałem jego poprzednią wersję, zrobił na mnie ogromne wrażenie, więc wiedziałem, że raczej gorzej nie będzie. A jak nie będzie gorzej, no to wiadomo już, że będzie bardzo dobrze. Ten model Q C Y T trzynaście w wersji z A N C albo bez A N C, a także Edifiery X trzy oraz X trzy S to są takie słuchawki, że są tanie i brzmią niesamowicie dobrze. Więc zdecydowałem się na kupno takich słuchawek, bo się naczytałem, że są lepsze od poprzedników, że to są najlepsze w tej cenie. No i muszę Wam powiedzieć, że moim uchem laika to jest absolutnie prawda, bo one brzmią po prostu fenomenalnie. Do tego mają A N C, więc mamy tutaj tak naprawdę wszystko, czego potrzebuje człowiek, który chce kupić słuchawki, ale nie chce też wydać na nie nie wiadomo ile, prawda? No w sumie tak, tylko oczywiście diabeł tkwi w szczegółach, bo to nie jest sprzęt idealny, chociaż jest naprawdę bardzo dobry. Brzmienie naprawdę topowe, basowe, ciepłe, można je dostosować do swoich potrzeb w aplikacji. Tutaj absolutnie nie ma na co narzekać. Jeżeli chodzi o A N C, też jest bardzo dobrze jak na tę cenę, bo jeżeli weźmiemy na przykład takie słuchawki jak Huawei FreeBuds pięć i albo sześć i, no to tutaj A N C okazuje się znacznie gorsze. Dosyć dobrze tłumi takie jednostajne dźwięki, czyli jedziecie pociągiem, autobusem albo lecicie samolotem, ale jeżeli na przykład ktoś obok głośno gada, albo tak jak ja wczoraj miałem, że na siłowni ktoś obok mnie na bieżni odpalił sobie na YouTubie jakiś podcast i tam ludzie gadali, no to coś mi się tam przebijało, w sensie nie słyszałem, o czym ci ludzie mówią, ale słyszałem, że ktoś gada, że coś z tego telefonu leci. Więc mamy tutaj pewien poziom wyciszenia, ale dla niektórych może być on niesatysfakcjonujący. Pamiętajmy jednak, że takie osoby raczej nie będą szukać słuchawek za sto dwadzieścia złotych. Ja tutaj jednak o nich ciągle opowiadam, a to trzeba pokazać. Mamy tutaj etui, takie nie za duże, nie za małe, standardowe jak na słuchawki. Mamy też słuchaweczki wykonane z plastiku, który wygląda na dosyć tani, ale powiem Wam, że nie trzeszczy ani nic. Te słuchawki po prostu tak wyglądają. Generalnie poza wyglądem trudno tutaj na coś narzekać. Może na to, że w tym etui ta klapka tak luźno chodzi. Na razie nie sprawia problemów, ale ja mam te słuchawki raptem od dwóch, trzech tygodni, ale obawiam się, że po dłuższym czasie ona może się na przykład za mocno poluzować. Nie mam na to jednak jakichkolwiek dowodów. Poza tym, tak jak mówiłem, rozmiar etui jest ok. To nie jest najmniejsze etui do słuchawek, jakie widziałem, bo ostatnio na przykład sprawdzałem AirPodsy cztery od Apple'a, to tamto etui w ogóle jest malutkie, ale nie wystaje zbyt mocno w kieszeni, bez problemu w tej kieszeni się mieści, nie odstaje, więc jest naprawdę ok. W samym etui mamy też oczywiście port U S B C, jak w każdym nowym sprzęcie, do ładowania, więc absolutnie nie będziecie mieli problemu z tym, żeby te słuchawki naładować, bo nie będziecie musieli nawet używać kabelka, który jest dołączony do zestawu, ale starczy tutaj kabelek od waszego laptopa, tabletu, smartfona albo innego sprzętu, bo dzisiaj wszystko ma U S B C. To, o czym warto jeszcze powiedzieć, to jest jakość rozmów. O ile jak wieje mocny wiatr, to ona jest po prostu średnia, ok, ale kiedy siedzicie w biurze, w domu, macie kontrolowane warunki, no to ta jakość rozmów jest naprawdę ok i tutaj naprawdę nie ma na co narzekać. Sam słuchałem nagrań z tych słuchawek, były ok, dzwoniłem do żony, do mamy, do znajomych. Jak korzystałem z tych słuchawek, to pytałem, a czy mnie na pewno dobrze słychać? No i słyszałem, że tak, dobrze, o co ci chodzi, albo no lepiej niż ostatnio na tym twoim telefonie jakimś tam. Więc to są odpowiedzi, które pokazują, że jakość dźwięku do codziennych rozmów w kontrolowanych warunkach oczywiście jest naprawdę ok. Jeżeli chodzi o niekontrolowane warunki, tak jak mówiłem wcześniej, jakiś wiatr i tak dalej, no to większość tego typu słuchawek będzie raz działać dobrze, raz źle i tak samo jest w tym przypadku. Mogłoby być lepiej, ale ponownie mówimy tutaj o słuchawkach za sto dwadzieścia złotych.
Żeby jednak nie było tak kolorowo, to jeszcze mamy aplikację Q C Y, która jest no, poprawna po prostu. No, zobaczcie, jak to jest przetłumaczone. Lewa słuchawka małymi literami, tutaj też prawa słuchawka, urządzenie, odnaleźć, moje, o mocy baterii. No widać, że nawet czat G P T tego nie robił, nawet polskie litery są tutaj niedopasowane po prostu, ale da się tutaj połapać. No nie ma wielkiej filozofii, że możemy tutaj zmienić ustawienia dźwięku z domyślnych na jakieś bardziej basowe, na bardziej miękkie, stałe. Możemy włączyć A N C, tak jak mamy, możemy wyłączyć A N C, a możemy też taki tryb właśnie włączyć transparentności, który tutaj jest z jakiegoś powodu nazwany penetracyjność, co mnie bardzo bawi. Powiem Wam też, że kiedy macie w słuchawkach taki komunikat A N C on albo A N C off, to ta osoba, która to mówi, to mówi w taki sposób, że nie idzie tego zrozumieć, więc i tak najlepiej to ustawić tutaj z aplikacji. No i dodatkowo możemy tutaj ustawić także, co się dzieje, kiedy dotkniemy paneli dotykowych na słuchawkach, więc mamy do wyboru pojedyncze, podwójne, trzykrotne kliknięcie. To faktycznie działa, sam korzystałem z tej funkcji. Dodatkowo mamy też tryb gry, który dodatkowo jeszcze bardziej zmniejsza opóźnienia względem tego, co podaje producent, a producent podaje, że nie jest źle i mogę to potwierdzić. Jeżeli chodzi o czas pracy, to jest około pięć godzin i to jest czas pracy z włączonym A N C na takiej średniej głośności. Mniej więcej tyle wytrzymują te słuchawki, a jeżeli będziecie je doładowywać z etui, bo ono ma przecież wbudowany akumulator, no to łączny czas pracy wyniesie około trzydzieści godzin, ale to są dane producenta, ponieważ ze stoperem tych trzydziestu godzin nie sprawdzałem. Niemniej jednak moim zdaniem ten czas pracy jest wystarczający. Jeżeli chodzi o ładowanie, no to trwa ono dosyć długo, bo dwie godziny, ale w przypadku tego typu słuchawek jest to raczej standard, bo i tak ładujemy je dosyć rzadko. Wygoda. Jeżeli chodzi o wygodę, to też nie mogę się do niczego przyczepić, no ale dobrze wiecie z poprzednich testów słuchawek, że ja mam akurat takie uszy, że w tych uszach wszystko dobrze leży, zwłaszcza jak to są słuchawki dokanałowe, tak jak tutaj, bo mamy w końcu tutaj gumki, więc naprawdę ja się nie mogę tutaj do czegoś przyczepić, ale też z drugiej strony nie mogę zagwarantować Wam, że u Was w uszach te słuchawki też będą leżeć równie dobrze. Jeżeli chodzi o zestaw sprzedażowy, no to mamy taki standardowy, bo mamy tutaj kabelek, którego jak widzicie nawet nie używałem, bo i po co. No i mamy też jeszcze dwa zestawy gumek, których nie używałem, ponieważ te dobrze leżą w moich uszach.
Jeżeli chodzi o inne rzeczy, to producent chwali się tutaj niskimi opóźnieniami i faktycznie podczas oglądania filmów, czy to na YouTubie, czy na jakimś Maxie, czy w innym serwisie streamingowym, żadnych opóźnień tutaj nie wyczuwam, a jeżeli są, to naprawdę bardzo niskie, więc nie przeszkadzają. Dodatkowo producent nie chwali się żadnymi super kodekami hi-res audio, co w tej cenie mnie nie dziwi. A, no i do kilku urządzeń możemy te słuchawki podłączyć, więc jak macie na przykład komputer i smartfon, albo tablet i smartfon, to jak najbardziej możecie w ten sposób z tych słuchawek korzystać. Fajnie, że takie rzeczy schodzą nawet do bardzo niskiej półki cenowej. I to tak naprawdę chyba wszystko, co miałem Wam do powiedzenia na temat tych słuchawek, więc odpowiedzmy sobie na pytanie, czy Q C Y T trzynaście A N C dwa warto kupić. No i chyba już wiecie, że odpowiedź to będzie taka. Bo nie mam oczywiście pewności, że to są najlepsze słuchawki do stu pięćdziesięciu złotych na rynku. Może zaraz ktoś mnie zaskoczy i powie, że tutaj są jeszcze lepsze. Jest taka opcja, absolutnie w to nie wątpię, ale jak na swoją cenę, która w momencie nagrywania tego filmu wynosi jakieś sto dwadzieścia złotych, to te słuchawki brzmią fenomenalnie. Nie są oczywiście tak dobre jak jakieś modele kosztujące czterysta czy pięćset złotych, które dla nas wydają się standardowe przez to, z iloma sprzętami obcujemy, ale wiele osób pisało nam, że te sprzęty są dla nich po prostu za drogie i my to jak najbardziej rozumiemy. Więc mogę Wam śmiało powiedzieć, że jeżeli szukacie słuchawek, które będą naprawdę dobre, będą też świetnie wycenione, no ten model Q C Y T trzynaście A N C dwa albo po polsku Q C T trzynaście A N C dwa, no to naprawdę będzie fenomenalny wybór. Sam jestem bardzo miło, może nie zaskoczony, bo korzystałem z poprzednich wersji, no ale bardzo dobre wrażenie zrobiły na mnie te słuchawki i po prostu chce mi się z nich korzystać i cieszy mnie, że mamy takie czasy, że wystarczą słuchawki za stówę i to bezprzewodowe, wystarczy smartfon za kilkaset złotych, żeby naprawdę móc komfortowo grać, korzystać z YouTube'a, robić takie podstawowe rzeczy, bo w tych takich tanich smartfonach to głównie aparaty odstają, a i to pewnie za jakiś czas się zmieni. Więc jeżeli szukacie dobrych słuchawek kosztujących nieco ponad stówkę, a w przyszłości może i mniej, to jest ten model, który mogę Wam z całą pewnością polecić. A, i pamiętajcie, że jeżeli macie inne modele, o których chcecie opowiedzieć, na przykład te Edifiery, o których wspominałem, też są świetne w podobnej cenie, no to możecie to zrobić w komentarzach, tylko nie przesadzajcie zbytnio z entuzjazmem, mimo że to i to są bardzo dobre słuchawki, bo ostatnio mieliśmy wiele takich bardzo entuzjastycznych komentarzy dotyczących niektórych słuchawek kosztujących sto złotych.
No i one były tak entuzjastyczne, że aż wydawało nam się, że to może być reklama szeptana. Nie mamy na to dowodów, ale to były po prostu nasze przeczucia i my takie słuchawki na przykład jak Manta Rytmo kupiliśmy i porównaliśmy na przykład z tymi. No i nie chce mi się nawet długiego filmu na ten temat robić, ale powiem Wam, że to jest zupełnie inna liga. Te są znacznie, ale to znacznie lepsze, więc nie wierzcie wszystkim opiniom, które przeczytacie w internecie, ale ja mam nadzieję, że te wasze będą szczere i prawdziwe. Więc to już było wszystko. Na koniec formalności, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek to są rzeczy bardzo potrzebne dla rozwoju naszego kanału. A poza tym co? Klasyczne badanie statystyczne. Jak mamy tutaj słuchawki za trochę ponad stówkę, to dzisiejszym hasłem jest stówka i widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii. Cześć!